Dlaczego najczęściej na moich filmikach pojawia się Kaufland? Dlatego, że uważam, że to jest najtańszy market w Niemczech. Możecie się z tym nie zgadzać, ale jestem przeko- przekonany, że tak jest. Jest tu najwięcej promocji i tak, często korzystam z promocji, bo są one bardzo często, zmieniają się co kilka dni i przeważnie na takie produkty, które potrzebuję. Także fajne rzeczy można kupić. To jest market, w którym zrobisz pełny wózek za niecałe sto euro, nawet czasem za pięćdziesiąt, zależy co kupujesz. No a dzisiaj Wam dam kilka przykładów takich fajnych promocji. Zobaczcie, pierwszy przykład, Nesquik, oryginalne płatki za dwa czterdzieści dziewięć, fajna promocja, nie wiem po ile chodzą w Polsce, myślę, że to jest nawet tanio, dwa czterdzieści dziewięć to jest jakieś dziesięć złotych za taki wielki karton płatków. Płatek, płatków. Dobra, niech wleci, przyda się. Nawet ama. Także dzisiaj tylko promocje i to takie, wiecie, fajne spróbujemy zrobić. Dzisiaj walentynki i mamy tutaj też Raffaello w promocji za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli euro taniej niż normalnie. Nie wiem po ile chodzi w Polsce, ale ja tego nie biorę, nie lubię kokosowego smaku. Także sobie daruję, ale jak ktoś tam dla swojej walentynki kupuje, to pewnie skorzysta z tej okazji. A może dzisiaj trochę inaczej, nigdy nie pokazywałem, jak kupuję coś takiego mocniejszego, więc może tutaj Jägermeisterka, widzimy fajne kieliszki. Mamy teraz promocję dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jakieś czterdzieści cztery złote za, jego, za Jägermeistera z fajnymi kieliszkami, jak tutaj widzicie, złote kieliszki. No co, bierzemy, niech sobie stoi. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem jak w Polsce masło, ale tu mamy masło tej lepszej firmy. Teraz w promocji dwa dwadzieścia dziewięć, taka kosteczka. A jak już jest w promocji, to oczywiście zabiorę. To nie jest to najtańsze masło, także niech wleci. Tutaj mamy serki Philadelphia po euro dzisiaj. Nie wiem po ile chodzą w Polsce, myślę, że są troszkę droższe. Weźmiemy takie zwykłe jakieś, albo z ziołami, może się przyda do sałatki jakiejś fajnej. I jeszcze jeden, niech będzie po prostu zwykły, taki trzydzieści procent. Jogurciki Nestle, takie z takimi cukiereczkami. Jeden wezmę tylko tak, żeby sobie spróbować któregoś dnia, bo, bo fajna okazja po prostu. Tutaj mamy jajko niespodziankę za sześćdziesiąt sześć centów, czy jakieś dwa złote, dwa pięćdziesiąt. Wiem, że przeliczam na polskie teraz, tylko daję wam tak mniej więcej, żebyście się zorientowali. Żelki Trolli, siedemdziesiąt dziewięć centów. Nie wiem, czy ta firma jest w Polsce, jeśli chodzi o te żelki, no ale ja czasem lubię sobie takiego żelka zjeść, więc niech paczuszka będzie. Chcieliście, żeby mięso wam pokazać, no to macie tutaj mięso za kilogram pięć trzydzieści dziewięć. Tutaj mamy na przykład taki wielki kawał mięcha, z, tu jest dwa, dwa kilo sześćset za czternaście euro i dwa. A z tego to jest naprawdę można pomrozić i mieć na dłuższy czas. Tutaj mamy mięso w promocji za dwa pięćdziesiąt dwa mielone. Biorę oczywiście, ponieważ będę robił hamburgery niedługo i to mięso mi się przyda. No to przejdźmy do popularnych lejsów, które mamy też w Polsce. Lubimy sobie czasem zjeść chipsy, wiadomo. To tutaj mamy te chipsy za euro. W Polsce gdzieś też cztery złote one kosztują? Czy troszkę więcej? Dajcie znać, tutaj mamy jakieś różne, przeróżne, nawet już smak K F C jest. Ale chyba chipsów... A, dobra. Wleci paczuszka. Ja zauważyłem, że tam na górze jeszcze są solone. Ostatnia paczka. O matko, jest.
Yy, Znów niektórzy będą brzęczeć, że nic zdrowego nie kupiłem, alkohole, jakieś inne rzeczy, chipsy czy coś. Ale ja normalne zakupy już robiłem, widzieliście w poprzednich odcinkach. Teraz tylko jest, są zakupy na pokaz. A już nie, niedługo wleci szafka moja z tymi produktami, bo myślicie, że ja to wszystko jem, zjadam. A ja to po prostu chowam sobie, przechowuję i jak potrzeba, to biorę. Mam też takie torby przyszykowane z jedzeniem, jakieś makarony, ryże, które nie otwierałem, które kupiłem, mam zapasy. I pomyślałem, że zawiozę to któregoś dnia do tego, do tej pomocy ludziom, do tafla i zobaczymy, czy to przyjmą, czy nie. Zapytać się można. Zobaczcie, piwo Veltins, jedne z popularniejszych w Niemczech, jest za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć skrzyneczka. No i co, wlecimy z takim czymś? No może bym kupił, wiecie, tą skrzynkę, tylko odłożę najwyżej tego Jagera. Ja ogólnie mocnych alkoholi nie lubię, także wolę wziąć taką skrzynkę jak już coś. Ale to jest naprawdę tanio, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taniutko, jeśli chodzi o Veltinsa. Tutaj jest najlepsza kulka, jaka dla mnie jest, najładniej pachnie, nie wiadomo przy jakim wysiłku i tak zapach będzie ładnie trzymał, także biorę. Tutaj mam jeszcze żele pod prysznic Spa, one są po osiemdziesiąt osiem centów. No i może bym wziął normalnie, ale ja najbardziej lubię ten tutaj, też z L'Oreal. Ten pomarańczowy albo ten czarny. W sumie dwa są ładne. Dzisiaj weźmiemy ten czarny. I też nie jest mega drogi, euro osiemdziesiąt pięć. Powiem wam, że ja tego Jagierka jednak odłożę, mimo że fajne te kieliszki, ale po co ma mi to stać? Ja i tak tego nie wypiję. E, także niech sobie lepiej ktoś inny skorzysta, już niedużo ich zostało. Ale tak jak komuś dać na prezent, czy coś, jak ktoś lubi, no to spoko. Yy, zobaczcie, takie coś jak danonki, sześć sztuk, euro dziewiętnaście. No oczywiście tego nie wezmę, nie będę tego jadł, tylko pokazuję. No i oczywiście jak już są promocje na rybki, to zawsze je biorę, uwielbiam. Szczególnie te ostre tutaj, trzy. No i też dwie takie, też są dobre. Tutaj mamy prawie kilogram chicken wingsów ostrych za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomyślałem sobie, troszkę niezdrowo sobie zjem, ale mam ochotę dzisiaj na coś takiego. Więc wlatuje paczuszka takich hot wingsów. Więc chyba, wiecie co, starczy tych zakupów na dzisiaj. Nie mam pomysłu, mam w domu tyle rzeczy, że ja tego nie przejem. I lecę już do kasy. Także tak wyglądają promocje, fajne promocje, dlatego uważam, że Kaufland jest najtańszym marketem. Jeśli się ze mną nie zgadzacie albo popieracie mnie, dajcie znać w komentarzach. Także lecę do kasy, zobaczę, ile zapłacę, ale wy już tego nie musicie po prostu widzieć.